Obudzić olbrzyma. W audycji doktor Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.
Pozdrawiam bardzo serdecznie i nasze spotkanie rozpoczniemy cytatem Leonardo da Vinci. Nauka nigdy nie wyczerpuje umysłu. Uczymy się całe życie. Bardzo często mówimy o tym, że uczymy się na błędach. Niestety bardzo często nie uczymy się na swoich, ale wyciągamy pewne wnioski i idziemy do przodu. Dziś postać, która wyrasta nam na przestrzeni tych tematów, które omówiliśmy poprzednio, czyli feminizmu, wyrasta nam Herbert Marshall McLuhan, teoretyk komunikowania masowego i oczywiście środków przekazu. Cóż takiego ten człowiek ma nam do powiedzenia? Proszę Państwa, można powiedzieć, że w jakimś sensie McLuhan to człowiek, który był pionierem mediów elektronicznych, mediów społecznościowych. Kiedy robiono pewne eksperymenty za czasów McLuhana, które możecie Państwo sobie sprawdzić w wyszukiwarce dowolniej i poczytać o tym również wierzącym człowieku bardzo ciekawe rzeczy, zauważył w tym eksperymencie, że kiedy zabrano się do zrobienia pierwszej takiej sieci, powiedzielibyśmy dziś internetowej, to zauważył, że ludzie zaangażowani w ten właśnie eksperyment zaczęli zupełnie inaczej funkcjonować, inaczej komunikować się ze sobą i inaczej zestawiać pewne fakty. I doszedł do takiego wniosku w swojej publikacji Galaktyka Gutenberga, że jeżeli pojawią się media elektroniczne na tą dużą, powiedzmy sobie, globalną skalę, to wtedy będzie również bezwzględnie nowy człowiek. Stwierdził wyraźnie, wówczas bezwzględnie pojawi się nowy człowiek. Ale jaki to będzie ten nowy człowiek? I tutaj McLuhan mówił o takich pięciu kluczowych kwestiach. Nowy w sensie po pierwsze odbierania myśli, po drugie organizowania swojego życia, po trzecie sposobie komunikowania, po czwarte przyjmowania argumentów i po piąte w sensie wartościowania będziemy mieli do czynienia z zupełnie nowym człowiekiem. I teraz przełóżmy, bardzo często mówi się o konflikcie pokoleń, przełóżmy tą myśl McLuhana na dzisiejsze młode pokolenie. Sposób myślenia, organizowania swojego warsztatu pracy, komunikowania się to już nie są listy, to już nie są telegramy, o których nawet może młodzi ludzie nie wiedzą, ale to są, proszę Państwa, media społecznościowe.
poprzez kontrolę których można dokładnie kontrolować umysły drugiego człowieka, całych społeczeństw. No i oczywiście przyjmowanie argumentów i wartości. I zauważmy, że kiedy weźmiemy jeszcze do ręki publikację Puleta Metamorfozy czasu, to autor tej publikacji właśnie dokonał takiej ciekawej analizy współczesnego świata i umiejscowienia w tym świecie Pana Boga. I mówił o tym, że ten Bóg, który dla wielu jest oczywisty, który stwarzał, który utrzymuje życie ludzkie i życie świata w istnieniu, cytuję, jest już nieobecny. Główny aktor zszedł ze sceny. Niezwykle ważną rolę pierwszej przyczyny zastąpiła gra przyczyn drugorzędnych. I teraz posłuchajcie Państwo. Miejsce Boga zajmują uczucia, wrażenia i wszystko, co je wywołuje. Widzimy to także podczas zjawisk w Kościele. Emocje w grupach modlitewnych ważniejsze niż sam Pan Bóg, wrażenia, przeżycia i to wszystko, co je wywołuje. Czyli widzimy, że odstawiliśmy drogę, prawdę, życie, sens i cel naszego istnienia na bok, a skupiliśmy się sami na sobie, na swoich uczuciach, wrażeniach, sposobie wyrażania się i to, co te emocje również wywołuje. Nicholas Carr w publikacji Płytki umysł dokonał bardzo ciekawej analizy, mówiąc nam, że znajdujemy się w takim punkcie historii, w punkcie, do którego doszedł nasz intelekt, w punkcie, do którego doszła nasza kultura, do takiego momentu, który nazwał momentem przejścia między dwoma modelami myślenia. To znaczy, ten proces myślenia linearnego, logicznego zaczyna się kończyć, a górę właśnie biorą te rzeczy, które pobudzają nas emocjonalnie. I w zamian za te nieprzebrane bogactwa tradycji, kultury, bierzemy wszystko to, co daje nam tak naprawdę internet. I ten nasz stary proces myślenia linearnego zaczyna odchodzić do lamusa. I zauważmy, że ten nowy typ umysłu, ten nowy stworzony człowiek, to już nie jest osoba spokojna, skoncentrowana, kontemplująca, niezmącona w sensie emocji, których nie da się zaburzyć, ale mamy zupełnie nowy typ umysłu, sposób myślenia, który chce tylko i wyłącznie przyjmować i oddawać informacje, ale te informacje muszą być w bardzo krótkich porcjach i nie muszą być nawet logicznie ułożone. One muszą być w formach chaotycznych i często, bardzo często pokrywają się z taką treścią, że im szybciej, tym lepiej. Natomiast wiemy, że nie do końca tak jest. No i oczywiście ten współczesny człowiek poszukuje współczesnej świątyni. I cóż jest tą współczesną świątynią? Proszę Państwa, nieco innego jak siedziba firmy Google w Dolinie Krzemowej, czyli Googleplex, stanowi, powiedzmy sobie, jak pisał Nicholas Carr, taki eklezjalny kościół internetu. I tą religią, którą się tam wyznaje, jest tayloryzm. Warto tutaj przywołać tego właśnie człowieka, amerykańskiego inżyniera, który jako wynalazca stali szybkotnącej i młota parowego wydał również publikację Zarządzanie warsztatem wytwórczym, również zasady naukowego zarządzania i wprowadził Taylor pewien eksperyment, bodajże w Filadelfii, jeżeli dobrze pamiętam. Właśnie maksymalna szybkość i maksymalna wydajność, maksymalna produkcja i optymalizacja pracy to są te elementy, które tak na serio liczyły się w tym jego przedsięwzięciu. I w przeszłości na pierwszym miejscu stał człowiek, a powiedział Taylor, że w przyszłości pierwszy musi być system, czyli człowiek został już w tej materii po prostu zdetronizowany. I ten taylorowski system pomiaru i optymalizacji obowiązuje w dużej mierze również obecnie. Ta etyka, która z tego wyrasta, zaczyna rządzić także w dziedzinie umysłowości współczesnego człowieka. Zauważmy, że internet jest taką maszyną, która została stworzona do wydajnego, automatycznego zbierania i przekazywania informacji i obracania tymi informacjami jak na giełdzie papierów wartościowych. I zadaniem w opinii Taylora zastępu programistów jest znalezienie jedynie słusznej metody, algorytmu doskonałego, który przełoży się na praktykę czynności mentalnie i związane z tym będzie również zdobywanie wiedzy. A co będzie podstawione za tym algorytmem w kontekście chociażby definicji rodziny czy innych, no sami możemy się domyślać.
Obudzić olbrzyma. W audycji doktor Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.
I już przysłuchując się tym słowom, że w przeszłości na pierwszym miejscu stał człowiek, ale jeszcze przed człowiekiem, pamiętamy, detronizacji Boga dokonywała tak zwana rewolucja francuska i cały system oświecenia.
I gloryfikowano rozum, postmodernizm zanegował rozum, no i oczywiście zanegował również człowieka. Człowieka, który, jak mówi nam ideologia gender, może zmieniać sobie płeć, ile razy będzie sobie życzył w ciągu na przykład jednej minuty, może być sześćdziesiąt razy kim by nie zechciał. Czyli prawda schodzi na zupełnie inny filar, a w zasadzie można powiedzieć jest zdetronizowana. I na pierwszym miejscu w opinii Taylora był człowiek, a w przyszłości system. I ten system będzie tak szczelny, te algorytmy, które będziemy, że tak powiem, wybierać w internecie, będą nas tak ukierunkowywać, że będziemy przyjmować to, co podaje nam twórca tych programów i związanych z tym systemem, również systemem wartości, będzie pochłaniane przez tego nowego człowieka. I zauważmy, że w momencie, kiedy pojawiła się na szeroką skalę ta rewolucja mobilna, jeszcze zanim po tej rewolucji internetowej, to świat jest dostępny dosłownie jak na dłoni. Mieści się w naszych dłoni smartfon i sięgamy po treści w każdej części świata. Możemy oglądać, możemy przerzucać wiadomości, możemy nagrywać wiadomości. I w ten sposób globalna wioska zaczęła się nam organizować. I ta rzeczywistość została opisana przez piewcę, tak jak powiedziałem, mediów elektronicznych, czyli Marshalla McLuhana, który mówił, że ten świat jest tak zależny, że odtwarza tą rzeczywistość pod postacią globalnej wioski, że wszyscy o wszystkich wszystko, proszę Państwa, wiedzą. I to sformułowanie, tak jak powiedziałem, globalna wioska po raz pierwszy użył Herbert Marshall McLuhan w swojej książce Galaktyka Gutenberga. I nazywając świat globalną wioską, McLuhan porównał glob do zwykłej wsi, zwykłej wioski, w której ludzie żyją blisko siebie, dzielą się swoimi problemami i nie mają przed sobą tak naprawdę żadnych tajemnic. I zauważmy, że to właśnie dzieje się w życiu wielu ludzi, którzy najbardziej intymne relacje potrafią wrzucić w przestrzeń mediów społecznościowych i generować wielkie zasięgi czy followersy zdobywać. I globalna wioska to społeczeństwo przede wszystkim informacyjne. To społeczeństwo, które funkcjonuje za pomocą współczesnej techniki. Ziemia w tej materii, można byłoby powiedzieć, jeszcze w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych była opleciona jak gdyby siecią kabli, przewodów, za pomocą których ta łączność telefoniczna, radiowa była dostępna. Dziś dzieje się to w inny sposób, ale również pokonywanie bariery czasu, przestrzeni spowodowały, że ten świat się zmniejszył pod względem dostępności do tych rozmiarów właśnie wspomnianej globalnej wioseczki. I poprzez te nowoczesne technologie, ale głównie poprzez internet, telefonię komórkową, świat się stał tak na serio wspólnotą elektroniczną. Proszę Państwa, sami konwersujemy z ludźmi z innych kultur, z innych kontynentów, nawet możemy, jeżeli nie znamy ich języków, prawda, wygooglać zawsze te rzeczy i, i wiedzieć dokładnie, jak można konwersować. Ale co jest jeszcze Dlaczego takie zjawisko ma miejsce? Ponieważ to zjawisko jest ściśle powiązane z postępującą globalizacją świata. I ci globaliści chcą zdominować system wartości, chcą narzucić pewne systemy, pewne zwyczaje kosztem tradycyjnych wartości. I globalizacja jest to przede wszystkim, miejmy świadomość, proces, który odnosi się do wszystkich dziedzin naszego życia. Na każdym kontynencie, proszę Państwa, czerwona puszka z, z napisem pewnego produktu jest rozpoznawalną marką. I zauważmy, że w wyniku ujednolicenia stylu życia, kultury, podsuwa się nam konsumpcję, żeby człowiek jadł, spożywał, kupował, żeby nakręcał koniunkturę i tak naprawdę gdzieś zatraca się w tym globalnym, powiedzmy, świecie informacji, towarów, kapitałów, świat duchowy człowieka, jego duchowy wymiar. I w wydanej w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku Mechanicznej Narzeczonej, takiej publikacji, McLuhan zwracał na to uwagę, że niezwykłe tempo, przyspieszenie techniczne wpływa na emocjonalną strukturę całego społeczeństwa, ale jakie niesie ze sobą skutki? Wywołuje to stres, który jest spowodowany czym? Nadmiarem bodźców, których nie można przyswoić, zintegrować z psychiką. To, co my czytamy dziś, proszę Państwa, to nie przyswoili sobie ludzie w średniowieczu czy w starożytności tego ogromu wiedzy, y, która dziś jest w internecie, którą przeglądamy przez całe swoje życie. I człowiek zostaje przekształcony w taką bezimienną masę, od której wymaga się takiej biernej konsumpcji, dostarczania towarów dla tego człowieka, to już zajmują się globalne korporacje, które eliminują średniaków czy jeszcze mniejsze przedsiębiorstwa. I w tym kontekście zadaje McLuhan to dramatyczne pytanie. Cytuję. Czy w nowej rzeczywistości technologicznej można ocalić resztki indywidualności i osobowości, skoro wszystkie procesy prowadzą do osłabienia elementów jednostkowych i zastąpienia ich seryjnymi produktami? I tak dotykając tego tematu, możemy powiedzieć, że nie możemy się już dziś tylko spokojnie przysłuchiwać temu, co się dzieje, co zostało dokonane w świecie techniki, ale trzeba wejść w przestrzeń mediów i być tam obecnym, żebyśmy mogli te wartości chrześcijańskie, katolickie przenieść w obszar mediów społecznościowych, które służą drugiemu człowiekowi. I w tej materii też trzeba sobie powiedzieć, że trzeba ewangelicznie działać w tej globalnej wiosce, bo media społecznościowe zmieniły globalną wioskę tak naprawdę w wirtualny wszechświat i wirusowy wszechświat.
Obudzić olbrzyma. W audycji doktor Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.